Dzień dobry, drodzy zdobywicze. Witam na moich włościach przy moim nowym nabytku, spadku po dziadku. Cudownym wynalazku najnowszym techniki, to już jest zabytek, który ma 60 lat i będzie służył mi wiernie na moich włościach. Będę przygotował tereny pod uprawę ekologicznych poziomek. Być może prowadzimy je w przyszłym roku do sprzedaży. Ale to mówię wam, cud techniki. W dalszym filmie zaprezentujemy jego możliwości. Oglądajcie, jest dobrze, jest ok. Przepraszam, że tak długo nas nie było, ale remont tej maszyny zajął mi od holendry latającego czasu. Uważajcie, uruchomimy tę bestię przy pomocy rozrusznika mięśniowego. Takiego wynalazku jeszcze nie widzieliście. No, czekajcie niecierpliwie na ciąg dalszy, który za chwilę nastąpi. Przystępujemy do uruchomienia tego cudownego wynalazku przy pomocy rozrusznika mięśniowego. Uwaga! 3, 2, 1, 0! Udało się, udało się! Ta cudowna maszyna pali! Rozrusznik mięśniowy zadziałał! I niewiarygodne, jakie to ma przyspieszenie. Niecałe 6 sekund osiągamy stówę. To Porsche to jest mały pikuś. Oto nasz cudowny wynalazek. I za chwilę poziomka odjedzie nim w siną dal. A teraz zobaczcie, jak wygląda wnętrze tej cudownej maszyny i zabieram was na przejażdżkę tą szaloną, pędzącą lokomotywą Porsche, które zamienię na gorsze. Uwaga, 3, 2, 1, 0, start! Ruszamy! Och, to niewiarygodna prędkość! Słuchajcie, jak teraz do turbo dopalacz! I pędzimy przed siebie! Pędzimy i szalejemy! I nie ma mocnych, nikt nas nie zatrzyma! Cały świat należy do nas! O kurw! A już właśnie kamera nam nie wytrzymuje tej zawrotnej rakietowej prędkości. Wracamy do jazdy spacerowej. Cudownie, cudownie. Cudownie, ale kita! Słyszycie, jak się ekologicznie pracuje? Super! Super tłumik! Wynalazki typu AdBlue, katalizatory niech się schowają przy tym cudownym sprzęcie. Jak się cudownie prowadzi taką maszynę. Kobiety, które chcą zaszaleć, doznać niepowtarzalnych wrażeń, zapraszamy na jazdę kontrolną. Niedługo zrobimy casting na współpasażerkę. A może zrobimy casting do Rolnik szuka żony, czyli Poziomka szuka żony. Tylko musimy jeszcze powiększyć hektary uprawne. Musimy w tym celu wyrwać parę drzew z korzeniami. Za chwilę zademonstrujemy siłę tego bydlaka.
Próbę szybkości widzieliście. Teraz zobaczycie próbę tej bestii, jak wyrywamy chwasty pod przyszłe uprawy poziomek. Czyli uwaga, ruszamy do boju. O! Oto prawdziwa siła bestii! Kochany dziadziuniu, dziękuję ci, że wspierasz nas swoją akcją. Słuchajcie, drodzy YouTubeowicze, pomyślcie, o czym chcecie oglądać następne filmy. W miarę możliwości będę starał się spełnić wasze życzenia. Dziadziu, I love you too. Hello, hej, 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 hej.